No siema. Jak tam po świętach? Prezenty były, pierogi były, barszcz był? Były? Zajebiście. Ja dostałem, ja dostałem coś takiego. To jest, spytacie. Laska. Do czego służy, spytacie? To niczego, ale fajnie wygląda, więc y, jestem bardzo zadowolony. Mamy prawie koniec roku, a to oznacza, że znowu będę musiał składać ludziom życzenia. Ale to na koniec, bo, bo nie, nie, nie po to tu przyszliście. Z racji tego, że drugi sezon Helluva Boss się skończył i oficjalnie nie mam już czego oglądać, muszę, muszę chyba pogadać o tym, dlaczego to jest lepsze niż wszystko, co do tej pory wyprodukowała Vivzie. Tak, właśnie taka jest teza tego filmu i postaram się ją zaraz udowodnić. Jakie są takie moje główne wrażenia po drugim sezonie Helluva Boss? No, no jest lepiej niż było, co w przełożeniu na mój język znaczy jest naprawdę bardzo dobrze. <laughs> Dostaliśmy dwanaście, a nie osiem odcinków zrobionych w grubej większości naprawdę, w naprawdę profesjonalny sposób. Na tyle profesjonalny, że czasami idzie zapomnieć, że to jest wciąż indie animacja udostępniana za darmo na YouTubie. Ale jakie są zmiany? Co, co się zmieniło w Helluvie Boss? Oczywiście poza historią, przez te dwanaście odcinków. Co odróżnia sezon drugi od pierwszego i co jest pierwszym powodem, dlaczego uważam drugi sezon za lepszy? Jakość. Jakość techniczna animacji, rysowania, postaci, jakość kreski i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Uważam, że już na przestrzeni drugiego sezonu, ale przede wszystkim porównując drugi sezon do pierwszego, dostaliśmy naprawdę spory upgrade. Mamy dużo pełniejsze kolory, zwłaszcza jak sobie porównacie na przykład ten kadr i ten kadr, ten pierwszy z drugiego sezonu, ten drugi jest z pierwszego, to, to widać, że, że no tam w tym Da Vinci to trochę podkręcili kolorki. Uważam, że, że nie wiem, czy zatrudnili nowych rysowników, czy po prostu ci obecni tak bardzo się rozwinęli, ale jakość postaci, jakby kreska, która, która, która jest w drugim sezonie, jest absolutnie oszałamiająca. Jest na takim poziomie, tak jak powiedziałem wcześniej, że czasami idzie zapomnieć o tym, że jest to animacja indie. Tak jak w Mastermindzie mówiłem, że mam leciutki problem z, z niektórymi designami, bo uważam, że są po prostu one nie tak wyróżniające się jak powinny. Mówię tutaj głównie o designie zazdrości i lenistwa. Tak jednak te, które już są zaprojektowane, zdesignowane dobrze, są też wyśmienicie narysowane i bardzo dobrze zanimowane. Czasami mam wrażenie, że trochę dużo, trochę za dużo dzieje się na ekranie, ale, ale to jest taki chaos, który moim zdaniem pomaga utrzymać uwagę, a nie ją rozprasza cały czas, przynajmniej mi. Jakby dla mnie to działa. Ale jakby umówmy się, co zawsze było siłą tych show Vivzie, no to muzyka. Tutaj klasycznie bez zmian Sam Haft i Andrew Underberg odwalili kawał dobrej roboty.
Gdzieś mniej więcej od połowy sezonu, od tego odcinka musicalowego, to jest bodajże odcinek siódmy, zmienia się trochę konwencja show, staje się ono dużo bardziej musicalowe i od tego siódmego odcinka praktycznie co odcinek dostajemy piosenkę. I moim zdaniem to jest oczywiście na plus. Na plus względem Helluwy pierwszego sezonu, gdzie tych piosenek było dużo, dużo mniej. Może dwie, trzy jakoś specjalnie wpadały w ucho. Tutaj dostawaliśmy banger za bangerem, za bangerem, nie? I na plus względem Hazbin Hotel, ponieważ mimo tego, że długość odcinków jest mniej więcej podobna i w Hazbin Hotel, i w Helluvie Boss, to jednak to, że nie mamy dwóch piosenek, tylko jedną, zwykle jedną na przestrzeni odcinka, powoduje to, że lepiej jest nakreślana narracja, dużo lepiej jest prowadzona narracja, bo mimo wszystko piosenki lubią przyspieszać przebieg narracji i, i to jakby powoduje, że w Hazbin Hotel mamy takie, a nie inne tempo. Między innymi to, a w drugim sezonie Helluva Boss ta jedna piosenka powoduje, że nie zapominamy o tym, że to wciąż jest mimo wszystko musical, przynajmniej na jakimś, do, do jakiegoś momentu, na jakimś poziomie jest to musical, a jednak te piosenki nie zajmują aż tyle czasu, żeby traciła na tym cała fabuła. Skoro jesteśmy przy muzyce, no to też można wspomnieć o udźwiękowieniu. Voice acting jest dużo lepszy niż był w pierwszym sezonie i głównie wynika to moim zdaniem z progresu Brandona Rogersa, który w drugim sezonie absolutnie się odpalił, czy w Ghostfuckerach w tej scenie,
This is your life. And it always will be. No, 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 Mom, I'm sorry! Mom, please, I'm sorry!
czy w Mastermindzie śpiewając.
I realize too late. Sure as the stars have shined, Don't I'll give your life to clean my slate. You're my light. You're my heart. Only death can rend our love apart.
I mam wrażenie, że dzięki Brandonowi i dzięki rozwojowi jego po prostu jako voice actora, postać Blitza zyskała bardzo, bardzo dużo w drugim sezonie. Price Pinkham absolutnie bez zmian, kompletny pakiet, świetny voice actor, świetny wokalista, kierowanie show swoim głosem jest tutaj uskuteczniane. W sumie większość voice aktorów robi naprawdę kawał dobrej roboty, też nie ma się co dziwić. Sporo z nich to nie dość, że są profesjonaliści, to niektórzy z nich to też broadwayowi aktorzy, co pasuje patrząc na to, że mówimy o musicalu. Ale jest jeden, jest jedna voice aktorka, która za każdym razem, gdy otwiera jej postać usta, unoszę trochę brew. I chodzi mi o Keszę. Jest coś, co bardzo mnie bawi w wzięciu Keszy do musicalu, w którym nie zaśpiewała ani jednej piosenki, bo Cotton Candy nie jest śpiewane przez Keszę, i branie jej tylko do pracy głosem, która jej najzwyczajniej w świecie nie idzie. Kesha, grając Queen Bee, ma jeden ton głosu, którego używa w każdej scenie, w każdej linii, którą wypowie. I to jest taki mój główny zarzut do niej. Ta, ta Queen Bee jej brzmi strasznie jak nastolatka i nie wiem, wydaje mi się, że nie jest to w pełni świadoma decyzja Keszy, żeby tak to poprowadzić. Ale może się mylę, może po prostu jestem idiotą. No ale jakby wiadomo, już wystarczy tych kwestii nudnych, technicznych kwestii, o, jakość kwestii. Kogo to interesuje? Kogo interesuje muzyka w, w musicalu? Pomówmy o fabule. Tutaj się pojawiały kontrowersje, bo wiele osób nie lubi tego, w którą stronę skręciła Helluva Boss w drugim sezonie, a ja uważam, że to jest najlepsze, co można było zrobić. Nigdy nie byłem fanem show epizodycznych. Uważam, że Clone Warsy najbardziej zyskały na tym, gdy stały się bardziej skondensowane i te arki przestały być tak rozrzucone po całym timeline'ie, a stały się mniej więcej koherentną historią. To samo powiedziałbym o Rebelsach. I o wiele bardziej pojawi- podoba mi się ta bardziej skondensowana struktura i pod względem narracyjnym, i pod względem tematycznym drugiego sezonu, niż nieco rozrzucona, epizodyczna formuła pierwszego sezonu, gdzie dużo odcinków można było sprowadzić do tego, że Imp ma robotę, w międzyczasie dzieje się jakiś lekki character development, Imp wykonuje robotę. To też jakby pod koniec pierwszego sezonu już zaczęło powoli przeradzać się w tą naszą ulubioną telenowelę o Solasie i Blitzie. Drugi sezon podejmuje tą formułę dalej, ciągnie ją dalej i mimo wszystko drugi sezon poza jakimiś tam wyłomami w postaci czy tego mamonowego odcinka, czy Unhappy Campers, który wciąż uważam, że jest najgorszym odcinkiem Helluva Boss. Poza tymi dwoma odcinkami dostajemy dosyć zwartą narrację opierającą się o... No, na, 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 na wierzchu to wygląda po prostu jak telenowela miłosna między tą dwójką, ale tak naprawdę wchodzimy w tym drugim sezonie nieco głębiej, powiedziałbym, że dużo głębiej w psychikę i Blitza, i to dlaczego jest taki jest, dlaczego zachowuje się, jak się zachowuje, jakby wszystkie problemy, które on ma z głową, w głowie. I Stolasa, który przeżywa ogromny character development na przestrzeni drugiego sezonu i podejrzewam, że jest to tylko wstępem do character developmentu, który dostaniemy w sezonie trzecim. I to jest właśnie największa siła Vivzie. To jest właśnie największa siła historii, które Vivzie opowiada, bo, his- bo Vivzie opowiada naprawdę dobre historie postaciocentryczne, opierające się o relacje między postaciami, o ich psychologię i o ich decyzje. Ja osobiście lubię ten typ narracji najbardziej, więc też po prostu mi to siada. Ale tak jak powiedziałem w recenzji Masterminda, uważam, że największą siłą Vivzie jest to, że potrafi pisać naprawdę elektryzujące relacje między postaciami. Takie, że obie postacie są z ogromną ilością wad, które powodują, że, że powstają ogromne, często gargantuiczne konflikty między nimi. Jednak w tych konfliktach, mimo że czasami potrafimy stanąć po jednej z dwóch stron bardziej pewnie, rozumiemy zawsze tą drugą stronę i rozumiemy, dlaczego zachowuje się tak, jak się zachowuje, rozumiemy ich potrzeby, ich problemy i to, dlaczego mają opinię taką, jaką mają. I to jest to, co moim zdaniem wyróżnia po prostu Vivzie na tle czy to innych animacji, czy, czy innych filmów, czy ogólnie kinematograficznym, przynajmniej na scenie indie, to, że jej postacie nie są nudne w żadnym stopniu. A przynajmniej większość tych postaci, ponieważ no muszę. No nie... Jeżeli ktoś mnie zna, to wie, że ja nigdy nie, nigdy nie chwalę, tylko jakby <laughs> ja zawsze mam jakieś problemy. I, i ten problem był zabawny w pierwszym sezonie, był całkiem, całkiem śmieszny. Fajnie się z tego memiło, ale w drugim sezonie zaczął być już irytujący. I nie, nie chodzi mi o humor Helluva Boss. <laughs> Chodzi mi o to, że Vivzie ma swoich ulubieńców i z jakiegoś powodu wszyscy ci ulubieńcy to płeć męska. To, jaki mam największy problem z drugim sezonem Helluwy i ogólnie z twórczością Vivzie, to jest zaniedbywanie postaci żeńskich. Bo gdy myślimy o Helluwie Boss, gdy myślimy o najlepiej napisanych postaciach w Helluwie Boss, to ktoś powie Blitz, ktoś powie Stolas, ktoś powie Fizz, ktoś powie może Asmodeus. Bardzo mało osób powie Millie albo Loona. Z Luną w ogóle mam największy problem. Mam wrażenie, że Loona jest w tym serialu z dwóch powodów. Pierwszy to jest character development dla Blitza, a drugi to jest furry bait. <laughs> Przez kilka odcinków, poza nieco większą rolą w drugim odcinku drugiego sezonu i malutkimi, malutkimi, epizodycznymi, bardzo drugoplanowymi występami w tych późniejszych odcinkach, w dziesiątym, jedenastym, dwunastym, Loona albo w ogóle się nie pojawia, albo pojawia się bez linii mówionych. Loona jest o tyle zaniedbaną, jest na tyle zaniedbaną postacią, że ja o tym, że ma przyjaciół, dowiedziałem się w ostatnim odcinku. Przez to, że ta fabuła obraca się bardzo, bardzo wokół Blitza i Stolasa, dostajemy bardzo mało kontentu Luny i powiedziałbym, że nawet mniej niż w pierwszym sezonie, co jest zabawne, patrząc na to, że sezon drugi jest dłuższy. Podobnie zresztą jak Millie. Millie nie przeżywa prawie żadnego character developmentu na przestrzeni tego sezonu, a zapowiedź tego, który się pojawia, no trochę zgrzytam zębami, bo wątek ciąży pojawia się często wtedy, kiedy nie mamy pomysłu na development na postać. I to jest, to jest bardzo wattpadowa rzecz. Taka karta pułapka, taka karta wyjścia z więzienia, że gdy nie wiemy, jak zdevelopować żeńską postać, bam! Ciąża. I nie chcę się jeszcze wypowiadać o tym wątku, bo nie wiem, jak zostanie poprowadzony. Może zostanie poprowadzony wyśmienicie i zmiecie mnie z nóg i... No, ale ma, mam złe przeczucia względem, względem wątku Millie i, i boję się, że będzie klasyczne: o, ja nie chcę tego dziecka, przecież to zmieni wszystko w moim życiu. Ech, nie możesz, przecież... Przecież to dziecko, nie możesz tak myśleć. A, masz rację.
Teraz ja urodzę i będę matką, dam mu lepszy świat. Nie, nie lubię tego, jest to strasznie przeruchany motyw moim zdaniem. I, i moim zdaniem leniwy. Pojawia się wtedy, kiedy pisarze nie wiedzą, co zrobić z żeńską postacią, jak sprawić, żeby stała się ciekawsza. I to nie jest pierwszy raz. Może nie, nie, nie kwestia wątku ciąży, ale ogólnie zaniedbywania żeńskich postaci. Główną bohaterką Hazbin Hotel jest żeńska postać i uważam osobiście, że dostaje ona mało developmentu w porównaniu do niektórych postaci pobocznych. Owszem, serial dzieje się w grubej większości z jej perspektywy, ale czasami mam wrażenie, że postacie w Vivzie, te żeńskie postacie, stoją w miejscu, zwłaszcza na tle postaci męskich, które przeżywają bardzo bogaty development. Nie wiem, z czego to wynika, nie wiem, dlaczego tak jest i nie podoba mi się to. I mam nadzieję, że w trzecim sezonie wreszcie weźmiemy się w garść i postacie żeńskie dostaną jakieś, jakiś development, taki ambitniejszy development. Ostatni i moim zdaniem najważniejszy powód, dla którego Helluva Boss drugi sezon jest najlepszym, co Vivzie wypuściła do tej pory, jest tempo. dwanaście odcinków, czyli o cztery więcej niż miał i pierwszy sezon Helluva Boss i Hazbin Hotel, powoduje, że mamy dużo więcej czasu na rozłożenie historii. Dużo więcej czasu na to, żeby pewne rzeczy wybrzmiały lepiej. I mój największy problem z Hazbin Hotel było to, że przez ilość piosenek na odcinek i przez długość tych odcinków i ich ilość, często zapierdalaliśmy jak Ferrari po wątkach, nie do końca rozwijając je z taką pieczołowitością i dbałością, jaką powinniśmy. I Helluva Boss dwa to poprawia. Te cztery odcinki są bardzo, bardzo potrzebne i, i powodują, że, że character development Blitza, przede wszystkim Blitza, bo na nim się tutaj skupiamy, jest w stanie wybrzmieć, jest, jest dużo bardziej okrągły, za, zaawoluowa, zaawolu, zawoalowany. Najzwyczajniej w świecie wybrzmiewa po prostu lepiej. I cieszy mnie to, że trzeci sezon Helluwy też będzie miał piętnaście odcinków, czyli jeszcze więcej niż miały poprzednie. Martwi mnie za to, że drugi sezon Hazbin też będzie miał osiem, a jednocześnie zapowiedzieli, że będzie więcej piosenek. Podsumowując, uważam, że Helluva Boss drugi sezon to jest krok w dużo lepszym kierunku niż pierwszy sezon. Uważam, że wątki, które zostały poruszone w serialu, zostały poruszone dużo lepiej niż w poprzednich twórczościach Vivzie i widzę tu potencjał na naprawdę w porządku rozwój dalszy tej sagi, tej, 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 tej historii. Do poprawy podejście do kobiecych postaci. Niektóre designy mogłyby być ciekawsze, ale koniec końców jest, jest naprawdę dobrze. Jest, jest na tyle dobrze, że, że nie mogę się doczekać kolejnych sezonów. Na koniec, bo to jest na pewno ostatni film w tym roku, dwie rzeczy do powiedzenia. Po pierwsze chciałbym podziękować, bo ostatni film wybuchł najzwyczajniej w świecie. Po prostu wrzuciłem ten film, potem sobie spałem przez dwa dni, jadłem bardzo dużo jedzenia i, i potem wstaję rano i widzę, że nagle pięćdziesiąt procent więcej subskrypcji mam niż miałem. Kłaniam się niziutko, po same kule. Miło mi was tutaj wszystkich powitać, mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. A druga rzecz, no to jak już powiedziałem, ostatni film w tym roku, więc chciałbym życzyć wszystkim lepszego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nie wiem jak u was, ale u mnie dwudziesty czwarty to było kopalnia kontentu, ale w tym takim e, gorszym trochę znaczeniu. <laughs> Więc em, normalnie życzyłbym ciekawego roku, ale patrząc na to, co, co, co się u mnie działo, to, to życzę spokojnego roku. Przydał, przydałby się taki rok takiego resetu. Tak się nie zmienia, nic się nie pierdoli, nic się nie pojawia nowego, po prostu rok spokoju. Żadnych pandemii, żadnych wojen. Rok minecraftowy. <laughs> Dobra, bo już zaczynam się odklejać od rzeczywistości, więc ym, ja nazywam się Nikodem, ale możecie mówić mi też Lancer. A to była recenzja drugiego sezonu Helluva Boss. Do zobaczenia, do usłyszenia w roku dwudziestym, to dwa tysiące lat temu, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Na razie.